Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie zapiekanka z najprostszych składników, jakie możemy dostać w sklepie. Będzie mięso, będzie ziemniaki, będzie cebula, będzie trochę żółtego sera, no i oczywiście przyprawy. Yy, zapiekanka być może banalna, ale uwierzcie mi, zrobiąc taki obiad, sąsiadów zapraszać nie będzie trzeba. Oni sami zapukają do Waszych drzwi, bo zapach będzie unosił się po całym domostwie, czy po całym bloku, czy po całej wsi, że tak to nazwę. A więc zaczynamy, bo szkoda czasu. Piekarnik już mi się rozgrzewa do stu osiemdziesięciu stopni. A w tym czasie zetrę y, kilka ziemniaków. Będę ścierał na razie na deskę, bo starte ziemniaki na grubych oczkach wylądują z powrotem y, w zimnej wodzie, do której za chwilę y, wrzucę trochę soli. My Polacy uwielbiamy prostotę i uwielbiamy y, mięso, ziemniaki, cebulę, prawda? To, to jest to, na czym myśmy się wychowali. I ja to kultywuję. Uwielbiam takie proste potrawy. Nie trzeba garnków nabrudzić, yy, bo wszystko będzie w jednym naczyniu żaroodpornym. Starłem cztery średniej wielkości ziemniaki, które teraz przekładam z powrotem do zimnej wody. Pół łyżki soli. Na małe łyżeczkę licząc dwie. Aha, to tu. I dokładnie przemieszam. I ziemniaki odstawiam. Ponieważ teraz pokroimy mięso. Ja mam tutaj kawałek karkówki, ale mięso możemy użyć dowolne. Może być y, łopatka, może być schab, może być kurczak, może być wołowina. Po prostu wszystko to, co lubimy, albo co nam jest wskazane. Mięso kroję w plastry. Plastry nie muszą być grube, wręcz przeciwnie, tak mniej więcej koło centymetra, może siedem milimetrów, coś takiego.
Następnie plastry mięsa jeszcze przekrajam na dwie części. Coś takiego. Żeby nie były za duże, bo się będzie źle nabierało nam na, na, na po prostu na talerz. Każdy kawałek delikatnie zbiję tuczkiem. Coś takiego. Gotowe. Mięso mam rozbite. Teraz musimy je przyprawić. Rozłożę je na desce. W ten sposób. Przyprawiamy solą. Oczywiście. Bo mięso bez soli to smaku nie ma. Oczywiście tradycyjnie u mnie świeżo roztarty czarny pieprz. Troszeczkę majeranku. Majeranek jest bardzo aromatyczny. Delikatnie wklepię. Posypię czerwoną papryką. To jest słodka czerwona papryka. Jeżeli ktoś lubi, może dać ostrą. Ja lubię, ale dzisiaj nie przewiduję ostrości. Smaruję każdy kawałek musztardą. Jak widzicie, przyprawiam tylko z jednej strony, ale to tylko ze względu na to, że za chwileczkę złożę to jedno na drugie i na chwilę odstawię. I odstawiam z powrotem do miseczki. Niech sobie chwilę postoi. Kolejnym krokiem zbliżającym mnie do mojego pysznego obiadu będzie pokrojenie cebuli. Cebulę kroję w piórka i wrzucam do miseczki. Cebulę mam pokrojoną, więc teraz zrobimy sos. Sos, którym zalejemy całą zapiekankę. W miseczce mam żółty, starty na grubych oczkach ser, do którego dodaję czubatą łyżkę majonezu i kilka łyżek kwaśnej śmietany. To jest ta osiemnastka.
Do środka wbijam jedno jajko. I wcieram dwa ząbki czosnku. Gotowe. Dodaję pieprz. Oczywiście sól. I dokładnie to musimy wyrobić. Praktycznie wszystko mamy przygotowane, więc teraz tak. Biorę naczynie żaroodporne, wlewam troszeczkę tłuszczu, papierem rozprowadzę, czy ręcznikiem kuchennym, jak to zwał, tak zwał, o, żeby to mi nie przywarło później. I teraz tak, pierwsze idą ziemniaki. Dokładnie odciskamy z wody. Na ziemniaki wykładam jedną część cebuli, powiedzmy połowę. Przyprawione mięso teraz układamy. Delikatnie to wyrównam i teraz przesypuję górę cebulą. Jak widzicie, cebulę trochę miętoszę w dłoniach. Chodzi o to, żeby ona lepiej zmiękła. I zalewam wszystko z tym sosem, który zrobiłem.
Dokładnie rozprowadzamy. Tak równiutko, żeby to ładnie wyglądało. Cała robota wykonana. Teraz wkładam to do piekarnika, zobaczcie, yy, rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni, jak już wcześniej wspomniałem, na mniej więcej czterdzieści pięć minut i wszystko powinno być gotowe. Jeżeli nie będzie, po prostu sprawdźmy, czy mięso nie jest zbyt twarde. Jeżeli jest, to po prostu trzymamy dłużej w piekarniku, a jeżeli wszystko będzie nam się za bardzo mocno rumieniło, możemy przykryć trochę folią aluminiową. Musimy obserwować, zawsze musimy być w pogotowiu. No i moja zapiekanka jest już gotowa, więc spróbujmy. Wygląda naprawdę rewelacyjnie. Zobaczcie, pięknie się zezłociła, zrobiła się taka, wiecie, pierzynka. Mięso jest bardzo delikatne, nóż wchodzi w nie jak w masło. Nabierzmy ten smakowity kąsek. Oj, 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 oj. Coś niesamowitego. O, jak pachnie. Mm. Zobaczcie, mięso jest delikatniusieńkie. O, o jakie pyszne. Mm. Przypomina mi to musakę. Ale gdzie ta musaka? Mm. Po prostu pychota. To jest taka prostsza i lepsiejsza wersja mięsa po francusku. Bardzo podobnie się y, obydwa dania przygotowuje, ale to jest prostsze i smaczniejsze. Przynajmniej ja tak uważam. Mm. No a ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego i takich prostych zapiekanek. Ciach, rach, pach, myk do piekarnika i... Mm, param.